Stary Magical w końcu wrócił po 3 latach, czyli 2 lata zawiasów, zakazów nagrywania i rok więzienia. Czas na powrót. Siemano. Jutro o 19 rusza przedłużany live na kanale YouTube Polska Rodzinka. Godzina dłużej za 500 obserwujących na Instagramie, 500 lajków na fanpage'u, 1000 łapek w górę, 500 subów, 100 zł godzina. Statystyki z dzisiaj również się już liczą. Czyli jak teraz mamy tutaj ile łapek?
5000.
To już 5 godzin dłużej, nie widzowie? Więc łapki w górę. Raz, dwa, trzy. I subów doszło?
Pakuj walizkę.
10 tysięcy subów doszło.
No nie, no nie doszło tyle.
O kurde, lepiej nie subskrybujcie, bo nie wyrobimy się.
24 na dobę, kurwa. Z 1000 chyba, dwa. Jak są w latach się takiego.
Jedziemy dalej, widzowie. Jutro również o 21 szokująca informacja związana z przyszłością nagrywania i z przyszłością kanału. Dziś powstanie za około kilka godzin zaplanowany live na jutro, czyli czat już będzie działać, więc bardzo gorąco zapraszam. Bardzo dziękuję również mojemu przyjacielowi Bartkowi, który od początku do końca mnie wspierał, mobilizował i prowadził social media, czyli fanpage'a między innymi. Nieraz mi pomogłeś wstać, gdy się potknąłem i taki przyjaciel to w dzisiejszych czasach skarb. Bartek, dziękuję, do ciebie zaraz zadzwonię po streamie. I na końcu, to jeszcze nie koniec, ale koniec punktu drugiego. I na końcu wybaczam wszystkim, którzy źle mi życzyli, zdradzili czy w jakikolwiek sposób mnie zranili. Chcę tym osobom również podziękować, ponieważ to dodało mi siły.